Pewnego dnia dowiedziałem się, że moje dziecko ma pewne problemy poszczepienne, mianowicie była to zwiotczenie mięśni.
Jedna bakteria, która jest tak naprawdę pierwszą, z którą się rodzimy, może zrobić tyle dobrego. Dziewczyny,
Ta bakteria o 70% zwiększa wchłanialność minerałów i witamin.
no co ty?
70%, tak.
Pełni rolę naturalnego antybiotyku?
4 antybiotyki wytwarza. To są bakteriocyny naturalne.
Tak, bo to jest najgorsze. To na co mi to pomoże?
Już odpowiadam. <laughs>
Czy one nam mogą pomóc dojść do siebie w rekonwalescencji pokowidowej, bo wiele z nas jest na tym etapie.
Bardzo. Bardzo.
Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak znaleziono niezwykły szczep bakterii Lactobacillus. Szczegóły zaraz nam powie nasz gość, która wpadła mi w ręce, kiedy szukałam i przygotowywałam się do tematu, kolejnego tematu o naszych bakteriach jelitowych, czyli o naszym mikrobiomie jelitowym. I trafiłam na takie ciekawe sformułowanie, tytuł książki pod tytułem Zakazana bakteria. No jeżeli ja czytam Zakazana bakteria, to oczywiście mnie korci, żeby wejść w głębiej. I spotkałam, czy weszłam głębiej w ten temat Zakazana bakteria i tam natknęłam się na wywiad. Na wywiad z Michałem Toczyłowskim, który jest tak naprawdę w Polsce propagatorem tej zakazanej bakterii. Ale żeby nie było, że ja o tym mówię, to oczywiście dotarłam do Michała Toczyłowskiego, już jesteśmy przed chwilą po bruderszafcie, przywlokłam go tutaj i powiedziałam: Michał, wszystko nam masz opowiedzieć o zakazanej bakterii, bardzo dobroczynnej dla nas. Witam Cię, Michał, u nas w studio.
Dzień dobry, witam serdecznie, dziękuję za zaproszenie.
Dzień dobry, witamy Cię bardzo, bardzo serdecznie.
<laughs>
Słuchaj, ja jestem zaskoczona tym, że Ty jesteś prawnikiem, a tak naprawdę rozwijasz w Polsce asortyment produktów, który jest bogaty właśnie w tę zakazaną bakterię. Powiedz mi, co to za historia się wydarzyła, że Ty z palestry przeszedłeś do mikrobiologii tak naprawdę?
Wiesz co, to było tak, że życie do tego zmusiło. Mianowicie pewnego dnia dowiedziałem się, że moje dziecko ma pewne problemy poszczepienne. No i te problemy poszczepienne trzeba było zlikwidować. Mianowicie było to zwiotczenie mięśni u dziecka i trzeba było to zlikwidować. No i zacząłem poszukiwania wszelkiego rodzaju, czytanie literatury, wgłębianie się i w pewnej książce, dokładnie Borysa Bołotowa, książce znalazłem informację o niesamowitych właściwościach bakterii Narine. No i zacząłem głębiej szukać, szukać i nasz Google nie pokazywał o tym żadnych informacji.
Co dalej? Skoro to jest z Rosji, to zacząłem szukać w Yandexie. No i Yandex rosyjski pokazał ogromną ilość materiałów o tym wszystkim, badań, wszystkiego po kolei. Zacząłem się wgłębiać. Udało mi się ten produkt sprowadzić z Armenii, bo tam jest on oryginalny i tam stąd się wywodzi. Zaraz powiem o historii. Zastosowałem go dla swoich dzieci i jak zobaczyłem efekt, no to zaczęła się ta przygoda właśnie od tego.
No dobrze, czyli tak naprawdę troskliwość ojca i chęć pomocy synkowi, który padł tutaj, no przykra dolegliwość go dopadła, spowodowała, że trafiłeś na szczep bakterii.
Tak.
To są bakterie z gatunku Lactobacillus, o ile się nie mylę, a szczep został nazwany Narine od imienia profesora, wnuczki profesora, który tym się zajmował, bo ja właśnie to wyczytałam.
Mhm. Tak.
No i teraz tak, co to jest, wiesz, Lactobacillus jest bakterią powszechną w każdej kiszonce. Tak, przepraszam bardzo, w związku z tym teraz wytłumacz, dlaczego szczep Narine, tej bakterii gatunku Lactobacillus, jest korzystny dla nas bardziej niż inne Lactobacillusy.
Mhm. Mhm. Już tłumaczę. Ta bakteria została pobrana ze smółki dziecka. Tuż po urodzeniu, ze smółki dziecka właśnie tego profesora Erzinkiana w Armenii w 1954 roku.
Smółka to jest pierwszy kał po porodzie, tak?
Pierwsza kupa dziecka, pierwsza kupa, tak. Tak, dokładnie.
Mm.
I ten profesor Armeńczyk w 1954 roku pobrał tą smółkę od swojej wnuczki, zaczął badać i zobaczył tam niesamowitą wielką bakterię, której nigdzie wcześniej nie była opisana, nie była w ogóle wyizolowana. Zaczął sprawdzać, co ona robi i okazało się, że ona zabija patogenne E. coli, zabija gronkowce, zabija różne inne patogeny, które się znajdują w naszym organizmie bardzo często.
Czyli buduje tą odporność immunologiczną dziecka na patogeny, z którym to dziecko po wyjściu z ciała mamy się po prostu natychmiast spotyka, tak?
Tak, to znaczy to nie jest odporność, tylko ona niszczy to.
A okej, czyli nie immunologicznie, a, że tak powiem, batalistycznie.
Tak. Batalistycznie. Jest takim żołnierzem, który wchodząc, który będąc tam, cokolwiek się dostaje, to on to wszystko układa, ustawia tak, jak trzeba.
Ona to niszczy.
No i co się dzieje? W momencie, kiedy mijają 4 lata od wyizolowania tej bakterii, i jest to bakteria, co jest ważne, bakterii lactobacillusów, bo do twojego pytania dalej jeszcze, bakterii lactobacillusów jest bardzo dużo. Ten jest Lactobacillus acidophilus 317-402 i jest Narine.
Tak.
Skąd ta nazwa Narine? To jest jedyny lactobacillus, który ma w sobie nazwę Narine i który w ogóle ma w sobie nazwę jakąkolwiek dołożoną. A to jest bardzo ważne. Więc ta bakteria jest nazwana Narine, ponieważ po pierwsze ta wnuczka się nazywała Narina, tak, to jest wnuczka się nazywała, tak?
Piękne imię w ogóle, Narina, prześliczne. Profesora.
Tak, profesora. Ale co jest najważniejsze, ta wnuczka mając 4 lata trafia do szpitala z infekcjami jelitowymi i lekarze nie potrafią jej pomóc. Profesor ten, który pracuje w tym centrum mikrobiologii w Armenii, bierze tą bakterię namnożoną, on ją ma namnożoną, bo on cały czas na jej pracuje,
Namnaża ją. A, ma namnożoną. Okej.
ma ją namnożoną i podaje tą bakterię właśnie tej wnuczce swojej. I jak się okazuje, ona w stanie już takim, że lekarze nie dawali jej szans przeżycia, była, tak, dokładnie.
Aż tak.
I on ją podając, ona zdrowieje. I w tej sytuacji już po roku, proszę sobie wyobrazić, wprowadzono tą bakterię jako obowiązkową na oddziałach neonatologicznych, czyli tam, gdzie dzieci się rodzą, gdzie są problemy, gdzie nie ma mleka matki, gdzie jest jakieś inne, powiedzmy, powikłania czy problemy, bądź brakuje mleka. On, tak jak piszą w literaturze, on zastępował mleko matki, ten produkt, bo on jest namnażany na mleku, był namnażany na mleku.
Aha.
I to jest jako pierwsza rzecz. A jako druga rzecz wprowadzono go jako obowiązkowo na oddziałach przedszkolnych, żeby dzieci w przedszkolach nie chorowały. Jak przychodzą do szkoły jesienią, żeby nie było, że od razu łapią wszystkie infekcje, chorują, tylko żeby były zdrowe. Więc to wprowadzono już po roku od tej właśnie sytuacji.
Czy można powiedzieć, Michał, że skoro on ma rolę taką batalistyczną, czyli zwalczania patogennych bakterii, których my nie chcemy, czy to oznacza, że ten lactobacillus trochę pełni rolę naturalnego antybiotyku?
Tak. Tak. On wytwarza 4 bakteriocyny, czyli 4 naturalne antybiotyki. Wytwarza.
Czyli on jest, ja zgadłam dobrze.
I tak, dobrze, dobrze, ale on wytwarza z siebie 4 naturalne bakteriocyny, 4 antybiotyki wytwarza ta bakteria, więc, ale to nie są antybiotyki, które są dla nas tak jak te chemiczne, sztuczne, są niezdrowe, bądź w ogóle niedobre, bądź nas uodparniają, bądź cokolwiek innego, to są, tak, to są bakteriocyny naturalne, które nie przeszkadzają.
No, czy wytłukują wszystko jak leci? Tak, bo to jest najgorsze. Dobra, słuchaj, ja rozumiem. I teraz tak, zaraz przejdziemy do tego, bo ja tutaj już widzę pytania, jaki jest preparat i gdzie go można kupić, ale zanim na te pytania odpowiemy, to chciałam wam powiedzieć, że umówiłam się z Michałem na kilka spotkań, ponieważ w środę w naszym module na zdrowie będziemy mieć spotkanie z Michałem, bo Michał w tej chwili jest twórcą marki Narum, tak?
Mhm, tak.
Która ma produkty na różne rzeczy i w różnych formułach właśnie z tą bakterią. Od potężnych suplementów, które zaraz powiemy na co pomagają, do wytwarzania jogurtu i śmietany na tym podłożu, tak?
Tak jest.
Więc dziewczyny, spokojnie, czy będę wam dawkować po kolei. A natomiast to, jakie mam do ciebie, Michał, zasadnicze pytanie, to jest w ogóle, na co to nam może pomóc? Bo to brzmi pięknie, ale teraz każda z nas siedzi pod tytułem, to na co mi to pomoże? To na co mi to pomoże?
Już odpowiadam. <laughs> Już mówię. To nie jest tak, że to samo z siebie jest w stanie pomóc. Jeśli sobie nie pomożemy, nie damy odpowiedniego dobrego pożywienia przede wszystkim, jeśli będziemy zapijać Coca-Colą i fast foodami, objadać się, to wtedy to nam nie ma szans, żeby pomogło.
Aha. Nie, to my nie. Michał, my mądre babcie, koszonki, szarańcza, sok z brzozy, wiesz.
<laughs> Ale to już mówię, to już jest super, to już jest super. Więc w momencie, kiedy dołączymy to do pożywienia, to co jest najważniejsze? Ta bakteria o 70% zwiększa wchłanialność minerałów i witamin.
No co ty?
70%, tak. I to jest poparte badaniami w Japonii, które są zrobione. O 70% zwiększa wchłanialność, czyli nasza kiszonka, którą spożywamy, 70% jej więcej spożyjemy dzięki tej bakterii.
Na przykład witaminy C więcej przyswoimy, tak?
Tak, dokładnie, dokładnie.
Z tej kiszonki. No coś podobnego.
Także to jest taka pierwsza rzecz.
Czyli to taki katalizator wchłaniania.
Ta bakteria dzięki tej wielkiej sile, ona potrafi to wszystko począstkować na mniejsze części, przemienić do formy mleczanowej jeszcze dodatkowo.
Mhm. Mhm.
Ta forma mleczanowa bardzo dobrze się wchłania do naszego organizmu, prosto do naszego krwiobiegu. Dzięki temu ta wchłanialność zwiększa się o 70%, czyli to, co byśmy wydalili z tyłu, prawda, zostaje w naszym organizmie, więc to nie jest tak, że jest ciach i światło się zapaliło i wszystko się zmieniło. Często my potrzebujemy czasu dłuższego, przyjmowania i tak dalej. Przede wszystkim tego, że nasze jelita to jest 400 do 600 metrów kwadratowych, więc żeby one zaczęły wchłaniać, musimy je często całe naprawić, często one są zniszczone, różnie to bywa.
No tak, my mamy, słuchaj, Kasię Ziemkiewicz, naszą babcię, która uprawia topinambur.
Tak.
My jemy topinambur, pijemy herbatę z topinamburu, mamy kiszonki z topinamburu. W związku z tym też pomagamy w prawidłowym funkcjonowaniu naszego indywidualnego mikrobiomu. Ale dziewczyny, jeżeli my na przykład łykniemy taki suplement z tą bakterią Lactobacillus narine, tak, załóżmy, tak będziemy o nim mówić, i topinambur, to ona też się na topinamburze pięknie namnoży, prawda?
Mhm. Tak.
No bo to jakby nie, topinambur nie rozróżnia moje, nie moje, no wszystko tam namnaża. Dobra, czyli zwiększa wchłanianie, to już wiemy, ale wiesz co? Musisz nam powiedzieć i nie wypuszczę cię, dopóki nam nie powiesz, w przypadku jakich dolegliwości, jakich przykrych objawów, jakich zapobiegawczych rzeczy my mamy po ten suplement z Narine sięgnąć, bo na razie jesteśmy takie pod tytułem fajne, ale na co to?
Już mówię.
Badania rosyjskie przeprowadzone w całej Rosji, przeprowadzono ponad 100 samych doktoratów na tej bakterii. Oprócz tego prac magisterskich, różnych innych badań, to nie mówię, bo to były wręcz tysiące. Mamy to opisane w książce jednej i drugiej, tylko częściowo dosłownie tam jest, tylko w niewielkiej części to jest opisane. I te badania pokazują, że i te informacje, które płyną z Rosji, pokazują, że bakterię tą zastosowano w 15 zaleceniach metodycznych w szpitalach. Co to znaczy? Zalecenia przy raku, przy onkologii, przy AIDS nawet, przy leczeniu tego typu schorzeń.
Dobra, a z takich mniejszy kaliber my w domu trochę narzekamy już w podeszłym wieku będąc.
Już mówię.
Raki, chemię, cudownie.
Mniejszy kaliber to jest to, co też jest w badaniach potwierdzone.
Powiedz nam, co w domu. Tak.
Ograniczanie Helicobacter pylori, czyli wszelkie problemy ze wrzody i tak dalej.
Choroba wrzodowa, żołądek. Lucyna, to dla ciebie.
Więc,
Lilka, słyszysz? Nie możesz wytępić swojego helikobakter.
ale stop, Helicobacter nie możemy wytępić, on musi zostać.
Zobacz, program dla ciebie. No właśnie.
Ale nadmiar jego powoduje właśnie wrzody, powoduje różne rozdrażnienie żołądka. Ale co jest ważne, Narine oprócz tego, że ogranicza ilość Helicobacter i tu tylko i wyłącznie Narine w formie tabletki musi być zastosowane, żeby do żołądka dotarło, ale to, że one ogranicza, to one robi jeszcze film na żołądku, pozwalający na to, żeby żołądek mógł się zregenerować, czyli te miejsca, które zostały nadszarpnięte, mogą się zregenerować.
Tam, gdzie się nadżerki tworzą przed chorobą wrzodową.
Tak, tam gdzie się tworzą nadżerki.
A choroba refluksowa i przełyk Barretta też dobrze robi na to?
To bardzo dobrze, bo w momencie, kiedy jest refluks, to mamy tak czy inaczej zawsze nadmiar Helicobacter, to jest gwarantowane. Więc w tym momencie zmniejszamy ilość Helicobacter, po pierwsze, po drugie, jako bakteria, jako ta bakteria, która też pozwala żołądkowi, żeby on się zaczął domykać, żeby te mięśnie zaczęły się domykać, zwieracze właśnie.
No dolny zwieracz przełyku, no to właśnie o to chodzi, tak?
Tak. Więc jest taka jej funkcja właśnie tutaj.
Bo w ogóle nie ma nadkwaśności w zgadze, to żeby była jasność, to już dawno obalono.
Tak. Trzeba dokwasić żołądek.
Tak jest, właśnie trzeba dokwasić i zacisnąć dolny zwieracz przełyku. Dobra, czyli mamy tak, zaburzenia wstępnego etapu trawienia, czyli dolegliwości w obrębie żołądka, błony śluzowej żołądka, ewentualnie zgaga, przełyk zgagowy, refluksowy, aż do przełyku Barretta. Dobra, co jeszcze?
Tak.
Czyli wszystkie żołądkówki, proszę bardzo, zaraz wam powiem, gdzie i co kupić.
Tu mamy tabletki na coś takiego.
Tabletki, tak, tabletki.
Mamy jeszcze produkt w saszetkach i te saszetki służą po to, żeby sobie otworzyć i wysypać na język i sobie zacząć lizać powoli, żeby...
Tak. Tak. Tak jak kiedyś się orężatkę wylicywało z torebeczki, dobrze?
Tak, dokładnie. I powoli połykamy. Ja czasami to porównuję do tego, jakbyśmy ostatni raz cukierka na przykład lizali, żeby się tym zachwycać powoli, połykać i powoli się delektować.
Mhm. Czyli absorpcja przez błony śluzowe i na co to wtedy pomoże?
Tak.
Wtedy mamy temat taki, że wszystkie patogeny, które mamy w jamie ustnej, w gardle, jesteśmy w stanie tego się pozbyć powoli, stopniowo właśnie połykając.
Aha.
To jest bardzo widoczne, kiedy mamy...
To chociaż masz taką jedną saszetkę, bo ja bym sobie dzisiaj tak polizała, bo mnie gardło napadło strasznie. Nie przywiezłeś, ale przywieziesz.
Nie mam, nie mam, ale następnym razem ci przywiozę.
Dobrze, to ja poproszę.
<laughs> Dobrze.
Dobra, czyli jeżeli mamy poczucie, że coś nam się dzieje w obrębie jamy ustnej, gardła, jakaś infekcja, pochrząkiwania, pochrapywania, to też to wyrówna. Co jeszcze z tego mniejszego kalibru? A jak z odpornością w ogóle teraz w czasach, wiesz, pandemicznych?
Wiesz co, odporność to temat jest bardzo szeroki, ale w skrócie mogę powiedzieć jedną rzecz, że ta bakteria indukuje, to znaczy powoduje, że nasz organizm wytwarza interferon.
Tak.
I w momencie, kiedy wytwarza interferon, a nasz interferon dostaje sygnał w momencie, kiedy wirus się dostaje do naszego organizmu, dostaje sygnał, od razu jest wirus.
Tak jest.
I w tym momencie interferon wytwarza z siebie przeciwciała IgM, IgA, IgG, które atakują właśnie wirusa. Więc to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, co jest bardzo ważne dla ciebie i dla wszystkich oglądających, kobiety po 40 roku życia i tak samo mężczyźni, tak, to słuchaj, to ci ludzie, to jest taka fajna informacja, bardzo ważna, że do 40 roku życia człowiek produkuje interferon cały czas na takim samym poziomie.
To my, słuchaj, tu pół tysiąca nas siedzi.
A po 40 produkcja tego interferonu spada w dół.
To, no i odporność jednocześnie.
I dzięki temu odporność, dlatego wiele osób na pewno spotkała się z takimi osobami, które mówią, tylko 40 wybiła, zacząłem chorować, zacząłem chodzić po lekarzach, zacząłem coś tam jeszcze, coś jeszcze, coś jeszcze. Prawda?
No trochę tak jest, że mówią, że jak człowiek po 40 wstaje i go nic nie boli, to znaczy, że umarł.
Tak.
Wiesz, no.
Dlaczego? Dlaczego? To jest właśnie związane z interferonem, a ta bakteria ma tak niesamowite właściwości i to jest poparte badaniami, to nie jest wymysł sobie jakiś tam, tylko to są badania w Japonii, w wielu innych krajach przeprowadzone, które właśnie pokazały, że ten interferon wytwarza, indukuje ta bakteria.
<clears throat> Czyli możemy sobie wzmocnić odporność. A co jeszcze? A teraz takie pytanie. Wiele z nas przeszło COVID i mamy kłopot w rekonwalescencji.
Mhm.
Czy narum, czy preparaty z Narine, tak, o których nam zaraz powiesz, czy one nam mogą pomóc dojść do siebie w rekonwalescencji pokowidowej, bo wiele z nas jest na tym etapie.
Bardzo. Bardzo. Przede wszystkim to jest inhalowanie się.
A jest taka formuła?
Formuły nie ma, aczkolwiek w Polsce nie ma, bo nie dostaliśmy na to pozwolenia, ale W Armenii, w Rosji jest to używane w ten sposób, że kapsułkę z tym probiotykiem czystym wysypuje się do małej ilości wody, powiedzmy 5 ml, miesza się to, robi się taka zawiesina i tą zawiesinę do inhalatora, możemy ją przecedzić oczywiście po tam 3-5 minutach, żeby to się dobrze te właściwości przedostały do wody.
Aha. Mhm. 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 Mhm.
Do inhalatora robimy inhalację tym.
Czy na przykład tabletka, czy kapsułka, czy saszetka też nam pomoże?
Przyjmowanie dojelitowo probiotyków ma takie same właściwości, bo tak czy inaczej wirus bądź bakteria, która dostała się do naszego organizmu, ona się musi dostać albo przez jelita, albo przez płuca, więc tutaj nie ma innego rozwiązania niż przez jelita albo przez płuca dotarcia do organizmu.
No właśnie. No to my pewnie wybierzemy przez jelita.
Dobrze.
Dobrze, słuchaj Michał, ty obiecałeś mi cykl spotkań, bo dzisiaj naprawdę preparatów, które stworzył Michał razem z producentami z Armenii, jest bardzo dużo. Oczywiście my zapraszamy na stronę www.mynarum.com, Mynarum, www.mynarum.
Kom. Mhm.
Popatrzcie sobie wstępnie, ale my w środę będziemy Wam dawkować różne formuły i różne preparaty. Czy tę książkę Zakazana bakteria, która mnie tutaj w ogóle zainspirowała, żebyśmy się spotkali, można kupić?
Tak jest. Można kupić albo na naszej stronie.
Aha.
Kolportażem zajmuje się też Poczta Polska, także na oddziałach Poczty Polskiej można kupić. No i na naszej stronie mynarum.com bądź pod numerem telefonu 22 602 23 52.
Dobrze. Jak wpiszecie w Google Zakazana bakteria, to wyjdą Wam miejsca, gdzie można kupić książkę oraz właśnie wywiad z Michałem, na który ja się natknęłam i do niego trafiłam.
Mhm.
A my już jesteśmy z Michałem umówieni na kolejne spotkania dla Was, żeby po kolei, pomału i systematycznie pokazać, gdzie i w jaki sposób możemy tę bakterię dostarczyć naszemu organizmowi, tak?
Tak jest.
Dobra. Michał, bardzo dziękuję. A tutaj jeszcze masz jakąś jedną, przywiozłeś.
Mam jeszcze monografię.
Mhm.
To jest monografia szczepu Lactobacillus acidophilus narine właśnie. Także tu taki skrót informacji, w książce jest szerzej rozpisane. To jest też takie wydawnictwo, że tak powiem, żeby posiąść wiedzę, zobaczyć po polsku to, bo nie każdy potrafi w języku rosyjskim posługiwać, nie każdy się posługuje językiem rosyjskim, potrafi też, że tak powiem, teksty sobie przeczytać i
Nam się wydaje, że jeszcze wszystkie pamiętamy, wiesz.
ja wiem, ale wiem, że dużo osób zna, także można sobie poszukać i sprawdzić.
<laughs> Bywa różnie.
To nie jest to, że ja sobie to wymyśliłem.
Nie, no jasne, oczywiście.
Ja polecam każdemu najpierw posiadać wiedzę, a później sięgać dopiero po preparat jakikolwiek.
Po preparaty, żeby zrozumieć, jak to działa.
Zrozumieć, co to jest.
Dlatego my wam dzisiaj nie pokazujemy żadnych preparatów, nie wpieramy żadnego kupowania suplementów, bo przygotujemy was krok po kroku. Na razie waszym zadaniem do następnego programu jest książka Zakazana bakteria, a minimum wywiad w internecie z Michałem też o tytule Zakazana bakteria. To dla bardziej leniwych, dla mniej leniwych książka. Przygotujmy się do tego, bo to niezwykle ciekawa sprawa, że jedna bakteria, która jest tak naprawdę pierwszą, z którą się rodzimy, tak naprawdę, może zrobić tyle dobrego.
Tak.
Dziewczyny, może zakazana bakteria spowoduje, że my będziemy w jeszcze lepszej formie.
Tak jest, na pewno.
Dziękujemy, Michał, za wizytę i do zobaczenia.
Dziękuję. Do zobaczenia.
Na pewno wyegzekwuję Twoją obietnicę kolejnych programów.